Był format MP3, to dziś czas na odtwarzacze MP3. Odtwarzacze MP3 były kolejną rewolucją po Walkmanach i Discmanach, która umożliwiała słuchanie muzyki, mając malusieńkie urządzenie, które tą muzykę odtwarzało. Odtwarzacze MP3 stały się popularne mniej więcej wtedy, kiedy zaczęły być popularne formaty MP3, czyli na przełomie XX i XXI wieku, kiedy ludzie zaczęli mieć więcej komputerów, na których mogli tą muzykę przegrywać. Główną cechą odtwarzaczy MP3 była możliwość przechowywania kilkudziesięciu, a nawet kilkuset, czasami nawet kilku tysięcy piosenek w jednym malusieńkim urządzeniu, co było niesamowite jak na tamte czasy. Odtwarzacze MP3 można było podzielić na dwie różne kategorie. Jedna kategoria mówiła o tym, czy pamięć w danym urządzeniu jest wbudowana, czy też można wrzucić tam kartę pamięci, tym samym powiększyć pamięć. A druga kategoria mówiła o tym, czy posiadają one ekrany LCD, czy też nie. Możliwość posiadania ekranu LCD dawała możliwość sprawdzenia na przykład tytułu piosenki, informacji o tej piosence, czy też możliwość skorzystania z menu odtwarzania, które dawało zdecydowanie więcej możliwości niż samo odtwarzanie muzyki. Choć odtwarzacze MP3 były bardzo popularne i był ogromny boom na nie, wyparły je smartfony, na których można było posiadać zdecydowanie więcej muzyki, a także można było się tą muzyką dzielić za pomocą podczerwieni, czyli IRL-a, o którym kiedyś też był filmik, lub za pomocą Bluetooth w późniejszej technologii. Z czasem to wszystko też zostało wyparte przez strumieniowanie muzyki, przez takie portale jak Spotify, Apple Music i tym podobne. Trzymajcie się, cześć!